No dobra, zabieramy się za rozbiórkę. Za rozbiórkę głowicy. Podkręcam sobie przewody, wtryski, żeby nic mi nie przeszkadzało, uszczelki na bok, tu już część dałem. I wałek pójdzie zdemontowany, zawory, wszystko oczyszczę i głowicę będę robił ja. Zobaczę, jak to wygląda, najwyżej przeszlifuję gdzieś na szkle albo coś, jak kiedyś się robiło, bo jest powód, dlaczego tak robię. Nie będę inwestował w remont głowicy, pokażę to później. Bo nie zdążyłem nagrać, bo zaczęło padać, jak już wszystko poskładałem, to mi się nie chciało odkrywać. Ale kwestia jest cylindra jednego. No dobra, mamy większość rozebrane, wałek, szklanki, zostały zawory. Ja też będę demontował, bo od razu zamówiłem uszczelniacze zaworowe, ale jeszcze sprawdzę naftą. A z tego co widzę, to nigdzie chyba nie będzie trzeba docierać nawet, ale to i tak się dotrze. I tak będę chciał wszystko wyczyścić i tak. O, to nafta jest, tylko że już jest bez etykiety. Jak na razie nie widzę, żeby gdzieś uciekało. Zostawię to na dłuższy czas i wtedy zobaczymy. Na razie. Dobra, 10 minut minęło. Jak widać, wszystko stoi. Zawory wydechowe są suche. Znaczy one to i tak po oleju są ten, ale od nafty są suche. Ale za to ssące to chyba są dwa. No, ciężko mi tak trafić. No ale ogólnie tutaj w tym zaworze ten zawór przepuszcza, jest nafta. Spróbuję ją obkręcić. Udało mi się ją obkręcić. Nie wiem, czy będzie widać. Ten jest suchy. Ten jest właśnie wilgotny. A i ten. A to dopiero przepuszcza przez syf. A ten jest suchy.
No, to te dwa ssące mamy na środku. Kurde, w drugim garażu mam pastę i resztę. Będę musiał dzisiaj po to pojechać, bo też do zaworów mam, ale mam kupiony do dolniaka. Że go tak się zakładało w dolniaku. A gdzieś mam właśnie do takiego typu, też muszę w garażu zobaczyć. A jak nie, no to wiertarka stołowa najlepsze, tylko końcówkę mieć do wciskania. Więc jak dzisiaj jeszcze zdążę, to coś dogram. Mam kastę, wodę przyniosłem, jeszcze kąpiel zrobię dla głowicy. Ogólnie do mycia ze smarów, nie smarów używam tej firmy. To nie jest lokowanie produktu ani nic. Mi się po prostu sprawdza i tego używam. Ale zobaczymy po kąpieli. Dobra, głowica wymyta. Teraz tylko zostało mi jechać po przyrząd do luzowania zaworów, wciśnięcia i rozebrania. Tak wyglądają ssące. Jeszcze trochę syfu zostało, ale ogólnie czyściuteńko. Jak zawory powyciągam, to wyczyszczę resztę. No a tak wydechowe, coś tam umyło, no ale przez tyle lat to ten osad ciężko jest zmyć. Ale widać już zawory chociaż. No i dobra. A i tutaj jeszcze pokażę Wam spód. Tak wygląda po wymyciu. Tu jeszcze jest taki osad, ale też może być w głowicy wżarte. No chyba to są wżery nawet. I tutaj, o, tu coś się działo, tu coś chyba wpadło w ten cylinder, bo tłok też jest delikatnie poharatany. No i właśnie nie tylko tłok, i też cylinder. Dlatego nie chcę remontować jej za pieniądze, tylko samemu i zobaczymy, ile wytrzyma. A później pokażę, jak wygląda cylinder. Tak musiało być już dłuższy czas, bo on tak nie wygląda, żeby to było na świeże. Ale no nic, zostawimy to tak jak jest. Przykładałem liniał, w miarę prościuteńka jest, więc powinno wytrzymać. Jeszcze później, jak ona temperatury swoje dostanie tej otoczenia, to jeszcze raz sprawdzę, bo teraz jest wymyta, nie ma żadnych zadziorów, niczego, to będzie lepiej do sprawdzenia. No nic, to już wszystko na dzisiaj, na razie.